Dzisiaj zagramy w gierkę, która wyglądowo przypomina jak gra na jakiegoś Game Boya w stylu Pokemonów. I dlatego do mnie przemówiła, ponieważ za dzieciaka byłem strasznie wielkim fanem Pokemonów, szczególnie właśnie gierek na Game Boya, Pokémon Redy w szczególności. To była część, którą przeszedłem za dzieciaka kilka razy na różne sposoby, oczywiście każdym różnym starterem i różne tego tuperele. Więc uznałem, że zobaczymy, jak ta gra wygląda i czy jest warta, aby wam polecić ją. I tak dalej. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało i czy te Pokemony były tylko moim złudzeniem, czy na serio gra będzie podobna do tego, bo na pewno już wiem, że wyglądowo, dźwiękowo i przyciskowo tym, coś, co trzeba klikać, żeby zaakceptować i tak dalej, jest wszystko tak samo, więc klikamy New Game i zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Mam nadzieję, że będę mógł skipować jakąś fabułę, coś w tym stylu. Default, ok, to jest cofnięcie, tab to jest, żeby pokazać abilities, enter to jest C, C to jest power, żeby użyć sobie. Czytałem to! What's your name? Mogę pytać tak? Okej, mogę. Czyli Smarty, siema. Jestem jako on. Dzień dobry. Jak wyglądasz? Aha, czyli mam zmieniać sobie wyglądy. Czy jest jakiś. Okej, teraz chcę te włosy. Chcę te włosy. W ogóle widzę, że jesteśmy rudzielcem. Nie mam nic do rudych, ale widzę, że po prostu tylko jakby ten kolor włosów daje nam ten. What color would you like? A, jednak nie, okej, czyli jak można sobie zmienić, to ja chcę być tym czerwonym. Standardowo, czerwony, wiadomo, mój kolor. To do mnie najbardziej zazwyczaj przemawia. Okej, jesteśmy tutaj mniej więcej na jakiejś dróżce. To chyba nie jest jeden z nas. 8 lat wcześniej, tata. Okej, nie skupiamy się na fabule, okej? Ja wiem, że fabuła dla niektórych osób w tego typu gierkach jest ważna i dla mnie też byłaby w normalnym runie, ale ja chcę wam przedstawić jak najwięcej możliwości, które gra oferuje, jak wyglądają walki, co robimy, gdzie idziemy i tak dalej. Podoba mi się ogólnie ten jakby wszelka grafika i tak dalej, ponieważ jest właśnie taka stara Game Boyowa graficzka. Jeżeli dobrze rozumiem, to jest tak w skrócie, ojciec nam opowiada o historii właśnie tych wszelkich potworów i tak dalej, to wiecie, polecieliśmy 8 lat temu, a najprawdopodobniej opowiada nam o jakiejś historii, która była tylko historią, czy coś w tym stylu, a okazała się być prawdą i na przykład będzie na przykład, to był chyba nasz główny przeciwnik, coś w tym stylu. Przynajmniej tak to rozumiem, że wiecie, to będzie jakby nasz główny wróg i będę musiał go jakoś pokonać, powstrzymać albo coś w tym stylu. Okej, zaczęła się może jakaś muzyka. Press Enter to open the menu, save your progress and change options. Ok, czyli mamy tutaj save. Would you like to save your progress? Tak, oczywiście chciałbym go zapisać, ponieważ dużo zrobiłem w opcjach, nie mam praktycznie nic. W tutorialu nie chcę nic więcej. Back i quit. No to back sobie klikamy i możemy się ruszać. Ok, gra chodzi płynnie nawet, to mi się podoba. Tutaj możemy zmienić nasz wygląd, który no nie chcemy zmieniać. Tu mamy jakąś lampkę do zrobienia, tu mamy jakieś Game Boy, a coś w tym stylu na tym, a może jakaś książka jest. Tu jest stolik, w którym nic nie mamy i po prostu wychodzimy. Witaj Smarty i tak dalej, bla bla bla, dzięki mamo, że tu w ogóle jesteś, super, mamy mieszkanie, mamy duże to mieszkanie, ale raczej, o czekaj, tam była skrzynka, chciałem powiedzieć, raczej niczego nie znajdziemy w domu, ale It's an old chest of that, he said he will look through it together when I'm older. Okej, dobra, czyli kiedyś tam może zajrzymy, może nie, kto tam wie. Na pewno mogę wyjść, jeżeli gra mi pozwala, to mogę to zrobić. Jesteśmy w mieście, mamy tutaj piękne wiatraki, tu mamy, to jest nasz ojciec? Tak, to jest nasz ojciec, więc <coughs> cóż. Mogę coś niszczyć X-em, alright, alright. Tylko co ja mogę niszczyć X-em, bo ja na razie nic nie widzę. Wiem, że mamy jakiś dom. To jest, aha, to jest po prostu stodoła, tutaj nic na razie nie możemy zrobić. Czy ja mogę skakać przez te jakby ścianki? Nie mogę. Czy na razie musimy po prostu iść? Po prostu jedyne co mamy do, jaką możliwość, to możemy tutaj iść, ale... Ha. Mogę przepłynąć chociaż? Nie, nie umiem pływać, okej. Czyli... Może to potrzebuję? Nie. Może to tutaj? Może w ten sposób mam wejść? Nie. O, C mogę biegać, to mi się podoba. Już znalazłem, tu jest kamień jakiś. To nic nie mogę, to może w tę stronę coś miałem zrobić. A, tu jest droga, okej. Teraz mam tutaj na przykład jakiegoś Domesticated Monster, Crudle Do. Okej, a mogę coś mu zrobić? Nie. To ja mogę coś zrobić? Nie. O, tu mam nasze pumpkiny, które mamy zebrać, więc sobie zbieramy je. One, aby ich wyleczyć, dobra. Tylko czemu ja je niszczę? Okej, on się ucieszył. Goal achieved. Okej, miałem wyczyścić nasze pole, wyczyściłem nasze pole. No takie trochę... Myślałem o tym, że to będą Pokemony bardziej, ale tego nie widać. Zrobiłeś to, ok, teraz jeżeli oczywiście wyczyściłeś to pole, przygotuj się na plantowanie tego wszystkiego, więc mamy użyć naszego czego? Pierwszej walki jakby? Enemy Rodusk approaches. Xador. Próbuję jakoś czytać od tyłu, może jakieś są nazwy Pokémon tylko od tyłu. Okej, mamy tutaj pierwszą walkę naszych potworów, tak? Tu mamy nasze ilość HP, oczywiście to jest oczywiste. Tutaj mamy, gdzie wybieramy nasze akcje. Now wybierz po prostu atak. I możesz powiedzieć Blue Shield, że jakim jest typem przeciwnika dany potwór. Jest słaby do Relentless type attacks, czyli... What? Okej, nałożyłem atak. Relentless type attack. No i... Czyli swipe. Aha, czyli to rozumiem, że to jest super power, bo jest taki ogień jakby. I dodałem mu połowy ponad damage'a. Type advantage boost, dobra, dobra. Enemy used swipe.
Okej, ojciec, ja wiem, jak się mniej więcej bije w Pokemonach, okej? Tylko czy ja miałem go złapać? Mam go złapać. Normal Pact? Aha, czyli tu nie ma Pokeballi, tylko są jakby pakty. No i Rodack się zgodził, że był naszym potworem i mamy go teraz w naszym posiadaniu. Wow! Musisz być naprawdę pod wielkim wrażeniem tym atakiem i tak dalej. Super, naprawdę, tak jestem wow, jestem niesamowity, że złapałem swojego pierwszego Pokemona przez użycie naszego paktu, czyli powiedzmy pseudo Pokebola. No widać tutaj te nawiązania do Pokemonów, prawda? Nie można powiedzieć, że nie. Okej, mamy teraz swojego pierwszego takiego jakby stwora, który za mną chodzi. To jest ten, którego chciałem ten nakarmić. Czy ja miałem teraz tutaj coś zrobić z... Chyba miałem polecieć po nasz wózek, tak mi się przynajmniej wydaje. Teraz mam to zrobić? Nie, a może mogę już pójść tędy gdzieś. Nie, na pewno nie. No tu jest ten problem, jaki jest w skipowaniu tego wszystkiego. All out of packs here, let me to what mean Primigon. Mamy znaleźć Primigona. Ale okej, czyli mam tutaj wyjść. Miałem wyjść, po prostu miałem wyjść z naszego osiedla i sobie pójść szukać naszego Co to jest? Czy to jest Primigon? Enemy Primigon, okej, mam go złapać, mam go złapać. Więc musimy sobie oczywiście tylko go lekko zaatakować. Swipe'em będzie dobry cios, 18 HP mu zostało. On nas będzie próbuje teraz zaatakować, dobra. Ma to HP na takim fioletowym HP, czyli mniej więcej takim samym, którym miałem, jak się nazywa? Złapany poprzedniego ziomeczka i tego też, znaczy ziomeczka tego potwora i tego też złapałem, więc mamy już, jeżeli dobrze rozumiem, trzech ziomków? O, dwóch, lol, to gdzie? Aha, czy ja nie miałem, ja użyłem tego Pokemona ojca najprawdopodobniej, dobra, rozumiem. Dobra, mamy Primigona, więc wracam do ojca. Masz dużego i silnego Primigona, good job i w ogóle mam super dla ciebie niespodziankę, ponieważ ci się udało, poszedłeś do Charity Kingdom, kupiłem ci książkę komiks mi kupiłeś, jestem trenerem potworów, mi komiks kupiłeś. Okej, dobra, może będę miał coś przeczytać. Nie zapomnij, aby zobaczyć tył okładki, jest coś tam dla ciebie, co chcesz, żebyś zobaczył. Alright. Komiks jest interesujący i super i tak dalej, ale to nie jest pierwszy problem. But it's not the first issue. Następny z tyłu quiz person, na charakter, tak? Odpowiedz na te pytania i wyślij je z 1G, aby wygrać swojego pierwszego, znaczy swojego własnego potwora. Okej, dobra. Pytanie pierwsze. Znaczy bierzesz udział w 5K race, cokolwiek to znaczy. Co robisz? Chyba że chodzi po 5-kilometrowy wyścig. Walczę, by wygrać, nigdy się nie poddaję. Dobrze rozumiem, tutaj chodzi o to, że wywracam swojego przeciwnika, układam pułapki albo uciekam z wyścigu. Szczerze mówiąc, to jest niby taki, wiesz, cwaniak. Wywrócę sobie przeciwnika i będę grał nieczysto, to jest niemiłe. Tutaj bardziej takie inżynier. Więc co ja bym chciał po prostu, że walczę o to, żeby wygrać. Drugie pytanie. Jeżeli chodzi o muzykę, preferujesz z tego wszystkiego, szczerze mówiąc, ja wiem, że zaraz mnie skrytykują osoby, które słuchają tego typu muzyki, ale dla mnie punk, hard rock i thrash metal wszystko się podpina mniej więcej pod tą samą kategorię. Ja wiem, że to będzie, ale tu się różni tym i tamtym i tak dalej. Nie, dla mnie to jest wszystko to samo. To jest dla mnie wszystko praktycznie to samo. A pomimo tego, że to się... No jeżeli dobrze rozumiem, wszystko się będzie opierało na jakichś bębnach, gitarach i tak dalej, tak? Na tej zasadzie, dlatego mówię to, że to samo. Klasyka, muzyka klasyczna to jest totalnie co innego, no i dance to będzie najprawdopodobniej właśnie, nie, muzyka elektroniczna, to nie biorę dance. Jako hobby wolę grać mind game, bawić się w zagadki, to może na tej zasadzie. Wchodzić do bójki, grać w szachy, ćwiczenie lub robienie pranków, no co ja, przepraszam, ale no ja dubielem nie jestem. Więc tego wszystkiego chyba najbardziej jakiś, nie wiem, mind games czy zagadki w tym stylu. Czas wysłać cokolwiek tam mi ma z tego wyjść. Tydzień później. Okej, na pewno dostałem maila zwrotnego już. Cześć, mamo. To masz dla mnie. Musi wstać. Good morning. Co to za... A, today is you're expecting to get a monster in the mail. Oczywiście. Jakiego potwora dostajemy? Dawaj, ja byłem dziewczynką, a kim teraz jesteś? Nie wiem, o co chodzi, ale chciałem się doczepić. Wysłałem pieniądze do swój tutaj A, czyli nigdy nie przerzucili twoje okulary widzące przecież X-ray, tak? A, okej, dobra. Ktoś puka, czy to będzie ta skrzynka dla mnie? Czy to jest mój potwór? Czy to będzie mój potwór? Okej, tu jest potwór. Powiedz, czy to będzie jakieś coś fajnego, ognistego, albo coś takiego czerwono-czarnego, jak tutaj widać, czy tylko czarny i czerwony, jest tak coś potężnego. Tak, jestem wystarczająco dorosły, żeby to wziąć, więc otwórzcie mi go. Pokażcie mojego potężnego potwora. Malicious Huclaw. Poczekaj, bo ja mam tutaj widzę, że... Ja nie chciałem go wybrać! <laughs> No mam fajnego jakiegoś liska, cokolwiek, ale ja nie chciałem go wybrać. Ja zobaczcie, jakie są startowe te. No cóż. Wybrało się. Wybrało się i mamy naszego cokolwiek to jest. Tak, wbijaj mu level i tak dalej, party experience, bla bla. No fajnie niby wygląda. Taki lisek i w ogóle. Ja nie chciałem go wybrać. Ja przepraszam, lisek, ale ja ciebie nie chciałem wybrać. Idziemy walczyć takim. Co to jest? That Rodas the first monster. A, to jest ten, którego pierwszy złapaliśmy. Okej. Dobra, tato, co ode mnie teraz? Czy mój potwór jest git i tak dalej? Trening? Trening z tą? Okej, to ja idę sobie potrenować gdzieś za domem. Nara, ojciec. O, to to. Dobra, zebrałem jakieś czeresieńki. Dobra, git, git. Ja mam pumpkina. Chciałem ci dać, ale nie mogłem. Okej, tam jest Rodas, który chodzi, ale z nim nie chcę. It's best not to go further before chatting with dad. No przecież gadałem z ojcem! Okej, z tym chcę się bić. Chcę potrenować, zobaczyć, jak te walki wyglądają. Enemy Sacred. Vermin Vol. No i to jest fajniejsze, to taki Sasquatch mi się kojarzy. Okej, atak, czy mam jakiś na niego potężny? Nie mam. Dashuję dookoła, by zboostować sobie speeda o 10%. A ja robię Vicious Dark Tooth Bites the Foe. No to ja robię to. Potężny hit, potężny hit. Korciłoby go złapać, ale nie. Ja go po prostu kończę. Ja go po prostu kończę, robię Dark Tootha. Chciałem expa, ja potrzebuję expa, okej. To mniej więcej pokazuje, jak ten level up wchodzi, coś w tym stylu, tam mniej więcej animacja. Co to jest? To jest za kalafior. To nie był kalafior. Dobra, Rodaski co dwa. To chociaż tak jeden z nich, jak pokonam tą walkę, ale Rodaska sobie zaatakujemy. Primigona, przepraszam, to nie jest Rodask, tylko Primigon. I z nim może będzie jakoś łatwiej. Na przykład jeżeli wezmę ten cios, nie, to nie jest na niego też mocny cios, ale dobra, dalej nie daje rady, dalej nie daje rady go pokonać. Użył Body Tackle, a ja jeszcze raz używam Dark Tootha. Ogólnie widać jedną różnicę. Nie ma czegoś takiego jak w Pokemonach, że tam miało się jakby ograniczone ilości danych ciosów, które można było zrobić. Przynajmniej na razie tego nie odczytuję. Dajcie Primigona. Ja chcę bić szósty level. Ja chcę bić szósty level na nim i pokazać mojemu ojcu, że jestem super trenerem potworów i że mogę pójść w dalszą podróż dookoła świata w podbijaniu i tak dalej. Okej, zrobiły się nasze statystyki, mamy szósty level, więc teraz wrócę do niego i powiem mu, że siema. No tak, jest oczywiście mocniejszy teraz Smarty. How trade relationship works? We have to maintain a good relationship with other towns. Aha, czyli będziemy musieli być z nimi kumplami, tak? Czyli ja nie będę mógł jak powiedzieć siema, tutaj jesteś i ci robię bęc, tylko będę miał być z nimi kumplem, he? Naprawdę? Trzy kingdomy, okej, czyli trzy królestwa.
Będę musiał pójść do jakiegoś rybaka. Okej, dobra, niech będzie. Humani's Kingdom and deliver it direct to King Ten. Okej, do króla Tenny będę miał pójść. Good impression. No okej, no będę oczywiście szedł po drodze i łapał będę nowe Pokemony oraz będę je levelował, żeby być oczywiście mocniejszy. Twoja mama i ja zawsze będziemy tutaj, żeby ci pomóc, jakbyś się coś ci przytrafiło. Więc oczywiście bierzemy Island Map, żeby oczywiście wiedzieć, gdzie iść i tak dalej. Mamy normal pakty i mogę do ciebie dzwonić z Miltown, kiedy tam dotrę. Znaczy mam zadzwonić z Miltown, okej. Mapę mamy mniej więcej pokazaną na lewym dolnym rogu ekranu. Więc mniej więcej wiemy co i jak. Nie chcę z wami walczyć. Albo zawalczę. Bo wydaje mi się, że muszę trochę powalczyć, bo jeżeli pójdę sobie bez walki, no to wiecie, może być ciężko. Ogólnie nie wyleczyłem mojego tego. Czy ja przypadkiem nie poszedłem właśnie, żeby on jakby go, nie wiem, chociaż trochę wyleczył? Ale zgaduję, że trochę przestanę z walką i powinienem na przykład pójść, po prostu zignorować. Ale poczekajcie, a czy mogę pójść do party, wziąć na niego? No jest liderem, ale czy... Mogę go nie nazwać inaczej, ale nie mam pomysłu na nazwy. Jak ja mam jakby kogoś wyleczyć? Tu mam? To mam zrobić? Okej, dałem mu jedzenie. Dobra, najadł się. Ej, ej, ej. Możesz pójść ze mną już? Okej. A, bo jedynkę kliknąłem, żeby on jakby został w miejscu. I czy ja go w ogóle teraz wyleczyłem? To mnie teraz zastanawia. Party? Tak jest, jest wyleczony. Troszeczkę jest wyleczony, czyli już wiem, jak mniej więcej karmić ludzi. O, tu jest człowiek, ale... What the się dzieje z ekranem? No, możecie mi przestać atakować na chwilę, bo ja chcę go nakarmić. Ja nie rozumiem, co się dzieje. Nie rozumiem, co się dzieje. Czemu ja wcześniej mogłem go nakarmić, a teraz nie mogę? Jak ja to zrobiłem? No i go chyba nie nakarmiłem, bo mnie wszyscy atakują tutaj, bo przecież nie mogę. Ale dobra, Sacred. Niech będzie. Skoro chcesz się bić, to ja ci pokażę. I will show you what you got. What I got, kurczę, rozumiesz to? I teraz próbuję cię złapać tym paktem. Offer, normal pact. Dawaj, gościu. Bądź moim secretem. Let's go, let's go. Mamy dwóch gości, jesteśmy już kozakami, ponieważ mamy dwójkę i tak dalej, tylko teraz no... What the... Aha, bo tam jest jakby taka rampa, dobra, widzę, zauważyłem, na czym się wybiłem, na początku takie było what the... Ale tu jest dużo przeciwników. O mój Boże, jak tu jest dużo przeciwników. W porównaniu z Pokemonami, bardzo dużo. O! Ale plus dwóch leczy się naraz.
Nie ma tak, że tylko jedna osoba się leczy. Okej, kim ty jesteś? Oh man, my monster got infected by a sacred Viletail. Okej, czyli informacja o tym, że są jakieś efekty typu poison w momencie, kiedy dany typ nas zatruje, to on jakby przechodzi dalej. Okej, ty mi co powiesz? Tak, no pumpkinsy rosną. Klikasz, żeby jeden, żeby odpoczął i karmisz ich trochę pumpkinami. Ale nie zostawiaj twojego monstera za plecami. Aha, okej. Okej. Rozumiem. Tylko teraz chciałbym znaleźć więcej tego jedzenia, ponieważ potrzebuję go nakarmić raz jeszcze, więc tu jest tak. What? Co się stało? Co mnie zaatakowało? Coś było pod... <gasps> To był po prostu pod przykrywką jakiś potwór. I to są tego samego typu potwory, więc powiedzmy będą sobie mniej bić. Ja mu teraz przedzwonię drugi raz i wydaje mi się, że chcę go spróbować złapać. Bo już takiego potwora jeszcze nie widzieliśmy, więc on może być z tych lepszych potworów. Zaakceptowane. Mamy nowego potwora. Tylko że no, przez to nie zdobyłem, jak się nazywa, expa, ani nic z tych rzeczy. Okej, co to jest? Kogo my spotkamy tutaj na wyjściu z tego lasu? O boy, zobaczyłem znaki i musiałem sprawdzić. Tak, to naprawdę prawdziwy potwór morski. I ledwo co udało mi się tam stąd uciec. A Protamer, tam trzeba wysłać Protamera, żeby dać sobie radę. Ja sobie dam radę. Co to za listek? Znalazłem Aloe Leaf, recovers 80% health. Dobra, to ja idę tędy, żeby wiecie, nie chcę z nim walczyć. Więc sobie po prostu unikam tego, okej, lecę na C, żeby się przyspieszyć. Mam nadzieję, że mi nic jakoś potężnie nie złapie, żeby nie przyjadę się na... No i wbiegłem w walkę. Ale... No chłop, powiem wam, nie wyglądał zbyt przyjaźnie, tak szczerze mówiąc. Tak troszeczkę nie chciałbym go spotkać. Oj, za nic. Okej, biegniemy dalej, biegniemy dalej. Ja potrzebuję jakieś pumpkiny znaleźć. Nie chcę dać tego aloe leafa, więc naturalnie rosnące pumpkiny byłyby naprawdę super dodatkiem do naszego życia. A może tutaj mam pójść? Tu jest kalafior, której nic nie mogę zrobić. Tu jest jakaś kobitka różowa, która nam powie, że mogę biegać C. Dobra, to akurat umiemy. To akurat umiemy. Okej, odpocznij sobie, teraz to zjedz. Git. Wrac. Ale tutaj nie mogę przejść. So... A tu co się stało? Mamy atak gangsterów tutaj cały.
Czyżby nas Wiecie, ja nic nie usłyszałem. Ja naprawdę byłem tutaj obok przypadkowo. Nic takiego poważnego nie mówiliście. Idźcie se stąd, tak, dziękuję. Gangsterzy? Nie brzmiało to jak coś ultra przyjemnego, co chcielibyśmy spotkać. Okej, ale chciałem coś zrobić, gangster. No, oni nie żartowali z tym, że przepłyną na drugą stronę, ale ty nie potrafisz pływać i nie będziesz próbował. Okej, chłop powiedział, że mam się z nim zawalczyć. No muszę zaryzykować. Kiedyś zawalczyć z kimś potężnym, prawda? Sprawdźmy sobie, czy damy radę pokonać kogoś potężniejszego od nas. Mamy River Bossa. Czyli mamy, to jest już spoiler taki, znaczy spoiler, przekazanie informacji na temat tej gry, że możemy spotkać na naszej drodze coś takiego jak specjalny bossów. Zadałem mu 5 damage'a, jak co. Przypominam, 5 damage'a. 5 damage'a to nie jest liczba, którą chciałbym zobaczyć na nasze oczy. Ale czy tam jest w takim razie jakaś inna jeszcze trasa? Tu mogę przeskoczyć. Nie no, mogę przejść tylko tutaj, do tego gościa. Tu nic nie ma. Czyli mam potwora morskiego, albo tą zablokowaną drogę przez gangstera. Jak pójść do tego gościa tutaj? To coś tam, co widzę, chciałbym wiedzieć, jak dojść. Czyli tak, tędy nigdzie nie pójdę, ponieważ jest ten gangster. Rozumuję. Tutaj nie, mam tylko ten kalafior, czyli jest tylko ten potwór morski. Ale czy jest może jakaś droga w prawo? Nie ma. No w takim razie z moich pomyślunków zostaje mi tylko levelowanie naszej postaci, dlatego sprawdzę jeszcze, jaka jest różnica pomiędzy tym bossem a bossem gangsterów. Czy on jest jeszcze mocniejszy? Poznaliśmy właśnie Dark Serpenta. Zacząłem od 30 level. 30 level! Rozumiecie to? 30 level. Czyli co ja mam w takim razie zrobić tutaj? Czy została nam jeszcze jakaś opcja, którą ominąłem? Chcę tylko upewnić się. Bo to, że teraz będzie trzeba levelować postać, to jest takie dość dla mnie zrozumiałe. Bo to jest 9 level tego typa, no nie? Więc powiedzmy, to jest jakby taka nasza jedyna opcja. Więc tak, wydaje mi się, że na razie jedyną rzeczą, którą możemy robić w tej grze, to jest po prostu wbicie levelu. Dlatego po prostu zawalczyć z tym rodentem na sam koniec naszej przygody. I resztę przygody, jeżeli będziecie chcieli sobie się przekonać, jak wygląda, do czego dąży, co będzie pokazane na przykład w królestwie, do którego dążymy i różne tego typu, możecie znaleźć sobie sami w gierce MonsterCrown, jeżeli jesteście fanami Pokemonów, fanami tego typu grafiki i może fanami jakiejś takiej ciekawej fabuły, ponieważ Wydaje mi się, że tego typu gry, jeżeli się wciągnie w fabułę, są naprawdę ciekawe. To zapraszam, polecam gierkę. Ja, powiedzmy, no, zachowałem się jak taki pseudo niecierpliwy dzieciak i po prostu ze wszystko zeskipowałem, żeby przejść do samego gameplayu, ale uważam, że gierka ma potencjał graficznie, system walki i różne tego typu, mówię, no szczególnie dla osób, które po prostu lubią Pokémony, to już jest naprawdę coś wystarczającego, żeby do tego się przekonać. Dlatego MonsterCrown, i ja tutaj jeszcze powiedzmy w trakcie ostatniej walki powiem tylko tyle, że to był, da się mówię, MonsterCrown, jeżeli chcecie sprawdzić, jest na Steamie i cóż, to było na tyle, pokonajmy sobie teraz Rodaska, bijemy sobie jeszcze na koniec 8. level naszego wilczka. Przepraszam, że nie pokazałem wszystkich startowych Pokemonów, jednakże no gra mnie strollowała, a nie chciałem lecieć do samego początku, by to robić, więc macie chyba 3 albo 4, nie, chyba 3 jeszcze nieznane Pokemony, które możecie sobie sprawdzić, Pokemony, potwory, które możecie sobie sprawdzić w nowej gierce, więc to na tyle, ja się żegnam, siemanko, peace, yo!